Hej wam wszystkim, z tej strony Atin! A oto i obiecane w poprzednim odcinku, konkretnie to siedemnastym Księżycowe Jeziora. Muzyczkę ściszymy jeszcze troszeczkę, odrobinkę, żeby mnie zbytnio nie zagłuszała. I tak, co w Księżycowych Jeziorach jest takiego charakterystycznego? Otóż y, samą charakterystyczną rzeczą wyróżniającą Księżycowe Jeziora od innych otoczeń, otoczeń miast, jest to, że Księżycowe Jeziora to jest lokacja na Księżycu, miasto na Księżycu. I skąd tutaj się znaleźli Simowie? Simowie znaleźli się tutaj stąd, że po prostu... Yy... I znowu było małe cięcie, przepraszam, ale znowuż to babcia zadzwoniła. Wiem, ona uwielbia dzwonić mi podczas let's playów, ale jest bardzo, bardzo fajna i może z nią coś nagram też w przyszłości. Yy, pożyjemy, zobaczymy. I tak, o czym to ja mówiłem? O tym, że ta lokacja znajduje się na Księżycu. I skąd ci Simowie się tu znaleźli? Otóż oni y, rozbili się na tym Księżycu i musieli tutaj jakoś przeżyć. Tak więc zaczęli tutaj rozwijać gospodarkę, sadzić jakieś tam rośliny, a nawet sprowadzili tutaj jak, jakimś cudem jakąś wodę. Widać, woda jest. I po prostu to jest jak normalna planeta, dlatego też... No wiecie. No i co? No i wybieramy rodzinę. W ogóle zobaczmy, jakie są. Klony landgrabów. O właśnie. Tutaj jest odpowiednik landgrabów, a właściwie ich krewni. Krewni landgrabów Sunset Valley. Sunset Valley? Sunset... Dobra, tam. Także zwróćcie uwagę, jakie to są ładne widoki. Te kratery, yy, skałki i tak dalej. Naprawdę coś niesamowitego. Ta lokacja jest niesamowita. Tutaj się, wszystko się świeci, błyszczy, jest kolorowo, jest naprawdę niesamowicie jak w raju, takim istnym raju. I właściwie ta, te otoczenie spełnia takie niektóre moje wymagania. Na przykład jak chciałem nagrać jakiś teledysk lub coś, właśnie to jest dobre miejsce na jakiś serial simowy i tak dalej, i tak dalej. To naprawdę polecam do takich rzeczy to otoczenie. Super jest, jeżeli chodzi o te sprawy. Okej, wybrałem sobie rodzinkę Sue. Mieszkają oni w... Mieszkają oni w samym centrum miasta, w bardzo, bardzo, ale to bardzo dużym domu. Sami zobaczcie, jak wygląda ich dom. Jest bardzo ciekawie zaprojektowany, tak jak reszta domów w Księżycowych Jeziorach. Wszystko jest bardzo nowoczesne i kosmiczne. Wszystko jest bardzo kosmiczne. Rzeczą, Rzeczą, na jaką trzeba zwrócić uwagę, są teleporty. Podziemne takie teleporty. Nie wiem, czy to one są, one są raczej podziemne. I to są teleporty, słuchajcie, do różnych miejsc publicznych. Tak więc to o tym wam właśnie wspominałem, że to jest pod ziemią, że to nie jest na wierzchu, tylko to jest gdzieś pod ziemią, nie wiem, jakieś teleporty i tak dalej. Nie wiem, czy to są schodki w dół, teleporty. Zobaczcie. Tu na przykład mamy szkołę. Y, tutaj zaś mamy wojsko. Słuchajcie, to jest śmieszne, to jest śmieszne, ale to jest prawdziwe, słuchajcie. Naprawdę. Śmiesznie to wygląda, że są wszędzie takie, wiecie, teleporciki, ale naprawdę cieka- ciekawy pomysł. Tutaj, o proszę, kryjówka złodziei, taka ukryta przed takimi drzewami, yy, kabaczki takie przypominają, nie wiem. Także yy, oprócz tego, oprócz tych takich kabaczkowych drzewek, takie grzybki są wszędzie fajne. Naprawdę świetne to jest, świetny, świetny ktoś miał pomysł. Piękne widoki, naprawdę. U-, na ulicę też trzeba zwrócić uwagę. Tutaj mieszka, y, z tego co przeglądałem sobie historię różnych simów, tutaj mieszka poszukiwacz, słuchajcie, poszukiwacz diamentów i tak dalej. I zobaczcie tu, jak fajnie się to świeci. To są diamenty takie, yy, diamenciory. Tu opuszczona kopalnia jakaś. Naprawdę super jest to. Bardzo mi się to podoba. Tutaj jakiś y, post-apo-, w klimatach postapokaliptystycznych yy, dom, ale także tak nowocześnie urządzony. Taki wiecie, jakaś biedna osoba pewnie w nim mieszka. Super ciekawe rzeczy, super, super otoczenie. Jak wam mówiłem, nadaje się na seriale. I tak, tutaj zobaczymy sobie grób. Groby, groby, cmentarz ogółem. Tutaj też wielki, jeden wielki teleport do tego muzo-, ma-, muzole-, mauzoleum. Właśnie. I, I tutaj jeszcze są właśnie minusy za to, że są po prostu szczątki w niektórych momentach, miejscach, z tego co widziałem. A to tak troszeczkę głupio, wiadomo. Wiadomo czemu. Po prostu to jest ten, lenistwo takie. O proszę. Patrzcie, to jest dom, to jest dom, który przypomina takie grzybki, takie kule jak w, w Wipeoutie, nie? Także ulice, słuchajcie, ulice mają neon po środku, to jest świecący neon, a to są rurki metalowe, takie wiecie. Też bardzo ciekawy pomysł.
Tutaj myślę, że słuchajcie, to przypomina mi takie zboże. I myślę, że to dlatego, że oni jakoś tutaj zaczynali i rozwijali tą gospodarkę i pewnie coś takiego specjalnie zrobili. Może to jest jakieś przesłanie? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Tutaj też bardzo pomysłowy plac. Słuchajcie, bardzo pomysłowy plac. Yy, różne wzory takie, wiecie, kosmiczne i tak dalej. Super też. Są tutaj też kopuły. Kopuły, w których... Yy, które mają przypominać w środku taki normalny świat, prawda? Yy, na przykład, no ten normalny świat, prawda, na Ziemi. Życie na Ziemi mają przypominać te kopuły, yy, a nie kosmos, prawda? Czyli takie oddale... O, gdzie, coś, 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 oddalenie od rzeczywistości, jaką oni mają, bo oni, wiadomo, yy, tego doświadczyć nie mogą, bo są już na Księżycu od kilku lat. Dlatego też budują sobie takie kopuły, żeby po prostu pamiętać, jak to się kiedyś żyło na tej ziemi. Tam można do tych kopuł wejść i pozwiedzać sobie. Tutaj pom- pomysłowa biblioteka, bardzo fajnie zaprojektowana. Jest bardzo wiele rzeczy. Tutaj jeden z moich ulubionych kraterów. Patrzcie, ile grzybków i takie ładne jeziorko. Też super. Yy, bardzo ciekawe, bardzo. Tutaj też wiel, ogr- wielki, ogromny krater z wielkim jeziorem. Tutaj jeszcze takie mniejsze. I jeszcze jest tutaj domek. Ktoś mieszka nad takim wielkim jeziorem. No jak widzicie, wszystkiego jest tutaj sporo i żeby to wszystko pozwiedzać, to naprawdę troszeczkę czasu trzeba poświęcić. Troszeczkę. Może troszeczkę więcej niż troszeczkę, niż samo troszeczkę. Tutaj też. W ogóle tutaj stawiają w tym mieście głównie na naukę i jest, jest tutaj taka wielka naukowa korporacja. I wiadomo, prawda? Nauka, no nauka, nauka jest tutaj potrzebna, bo tutaj środki przetrwania na tym kosmosie, jak to dalej ma się rozwijać, pewnie to jest istotna rzecz. Patrzcie, jak domy są w środku zaprojektowane. Świetne. Naprawdę świetne. Właśnie tutaj każdy dom ma bater- takie coś imituje. No baterię słoneczną. To ma wyglądać jak bateria słoneczna, chociaż tak naprawdę zrobione jest z budowlanych materiałów. Ale wiadomo, nie? Bateria słoneczna i koniec. I myślę, że to wszystko, co chciałem wam przedstawić w Księżycowych Jeziorach. Do zobaczenia w odcinku dziewiętnastym, który albo będzie budową jakiegoś domu, albo to będzie normalny odcinek już z Edmundem i tak dalej. Tak więc, yy, hej.